Trochę słów padło w dzisiejszej Ewangelii, ale zwróćmy uwagę na gesty. Jeden gest to taki, że kobieta dotknęła się płaszcza Jezusa, a drugi, że Jezus wziął za rękę dziewczynkę, która wydawało się wszystkim, że już umarła. Dlaczego te gesty są takie ważne? Dlaczego na przykład kobieta, która dotknęła się płaszcza, z lękiem się do tego przyznaje? Zalękniona i drżąca podeszła. Padła przed nim, wyznała mu całą prawdę. Prawdę o chorobie, prawdę o tym dotknięciu. Dlaczego to dotknięcie było takie, że w tej kobiecie wywołało poczucie winy? No bo cierpiała na upływ krwi. A krew, która jest takim znakiem życia, krążąca krew, znakiem życia, a życie pochodzi od Boga, krew jest święta, nie wolno jej dotknąć. A jeżeli ktoś się dotyka, nawet niechcący, no to staje się tak zwanym nieczystym. I tą swoją nieczystością jakby mógł zarazić innych. Ten temat często tu się przewijał, więc wiemy, że to nie chodzi o jakąś nieczystość moralną, tylko chodzi o taką legalną, kultyczną, związaną z zakazem tam siadania do stołu z innymi, uczestniczenia w nabożeństwach i tak dalej. Do jakiegoś czasu, na przykład do wieczora albo przez ileś dni. <clears throat> Więc ta kobieta, będąc nieczystą, bo splamiona krwią, dotyka się kogoś innego, nawet jego płaszcza, to wedle tamtych przekonań tego kogoś czyni nieczystym. I ona nie zważa na te zasady, tylko dotyka Jezusa. No ale gdy sprawa wychodzi na jaw, czuje się winna. Dlaczego krew, która jest traktowana jako coś świętego, człowieka brudzi w tym sensie kultycznym, jeżeli się jej dotknie? Analogia będzie dosyć daleka, no ale zróbmy taką. To jest tak jak z Komunią Świętą, no obecność Jezusa, uświęcająca nas. Ale jeżeli ktoś niegodnie przystępuje do komunii, bez wiary, z obciążonym sumieniem, To, to nie tyle korzysta z tej świętości sakramentu, co jest winien profanacji w najgorszym wypadku. A więc świętość uświęca albo zetknięcie ze świętością obciąża sumienie. W tym wypadku, jeżeli chodzi o analogię, to chodzi o, o to, z jakim nastawieniem, z jaką wiarą, z jakim sumieniem przystępujemy. W tych przepisach starotestamentalnych to akurat nie miało znaczenia. Dlatego powiedziałem, że analogia jest daleka. Ale właśnie to niewłaściwe zetknięcie ze świętością powoduje, że człowiek jest winien, a nie oczyszczony, nie przemieniony. I tłum, jak to było powiedziane, zewsząd cię ściska. Tylko jedna osoba potrafiła tak dotknąć Jezusa, łamiąc te przepisy kultyczne, żeby to było dla niej uzdrowieniem. Jezus mówi, twoja wiara cię uzdrowiła. Nie ja, twoja wiara cię uzdrowiła. Wiadomo, że Jezus, ale dzięki tej dyspozycyjności owej kobiety. No więc jedno dotknięcie to jest takie, które mówi nam o, o tym, że możemy mieć do czynienia z największą świętością, a i tak zbrukać tę świętość, a nie z niej skorzystać. I że potrzebna jest taka wiara, taka dyspozycyjność, taka otwartość, żeby przyjąć, żeby dać się uświęcić, a nie coś zmarnować. Drugie dotknięcie właśnie tej dziewczynki przez Jezusa. Tutaj już inne powody nieczystości. Nie, nie można się do, dotknąć ciała zmarłego człowieka i tam wielu rozmaitych przedmiotów, osób i tak dalej. Jakby taka forma obrony przed tym, co może do nas przyjść. To jest takie bardziej dla nas zrozumiałe, gdy myślimy na przykład o zakazie dotykania trędowatego, nie? Żeby się nie zarazić. Jeżeli chodzi o dotknięcie ciała, to już może niekoniecznie wiem, o co chodzi. Kiedy chodzi o dotknięcie rzeczy, którą dotknął poganin, to też w ogóle dla nas może być niezrozumiałe. Ale w tym wszystkim jest tak, nie dotknąć się, żeby coś tam mnie nie przeskoczyło. Żebym się nie, nie ubrudził tym światem. I Jezus Dotykając, nie tak, że najpierw ją podnosi słowem, nie mówi, dziewczynko wstań, jak wstała, to ją poklepał po ramieniu, tylko najpierw dotknął, gdy wszyscy myśleli, że dotyka trupa, i podniósł. Tak zresztą najwyraźniej to jest przy wskrzeszeniu Łazarza. Tam też najpierw dotyka ciała, które od czterech dni leży w grobie. I dopiero wtedy mówi Łazarzu, wyjdź. Jezus pokazuje to, to właśnie takie przełamanie lęku, że nie o to chodzi, żeby się ochronić przed światem, przed złem. Chodzi o to, żeby zło przezwyciężyć. Nie znaczy to, że dobrze jest, jak wszystkich chorych na niebezpieczne choroby zakaźne będziemy nagle obłapywać, ściskać, przytulać, bo możemy w ten sposób się zarazić. Nie chodzi o to, żeby mieć taki lekceważący stosunek do zła i wchodzić w kontakty z całym światem, nie bojąc się tego, że to może na mnie źle wpłynąć. Ale chodzi o to, żeby wejść w relację z Jezusem. To On przezwycięża to, to niebezpieczeństwo świata, to zagrożenie ze strony świata. To On się dotknął tak, że przywrócił życie. No więc szukamy takiego zjednoczenia. Najpierw właśnie w tym dotknięciu, jak owa kobieta, szukamy takiego zjednoczenia płynącego z wiary i z pragnienia jedności, by móc dotykać tego świata, tak żeby ten świat przemieniać nie własną mocą, ale mocą Jezusa. By stawać się świadkami. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy obrazem, ikoną wieczności Boga. Natomiast pozwolę sobie skomentować jeszcze drugie czytanie, żeby nie poruszać się tylko na poziomie takich łaski takiej no, trudno uchwytnej. Nie? Ja zjednoczony z Jezusem pójdę do świata i, i będę świat przemieniał. Ale jak konkretnie? Przez co? Przez samą swoją obecność? Może tak. Ale list świętego Pawła nam podpowiada w taki bardzo konkretny sposób, że to ta przemiana świata, tutaj było, nie chodzi o to, żeby ktoś, kto ma więcej, teraz miał mniej, a ten, co miał mniej, miał więcej, tylko żeby była równość. Że ta przemiana świata dokonuje się tak, gdy wprowadzamy sprawiedliwość w ten świat. To jest jeden z wymiarów oczywiście. Chodzi mi o to takie zejście na ziemię, że co to mu znaczy to udzielać światu łaski, być znakiem tam nie wiadomo czego. No, Budować konkretne relacje ludzkie pozbawione niesprawiedliwości. To jako przykład nasuwany przez pierwsze czytanie i mówię, że drugie czytanie i mówię, że to trzeba skomentować, bo tego nie było w ogóle słychać. <laughs> Nie, nie chodzi mi o to, że źle przeczytane, tylko że taki wybrany fragment, że nie wiadomo, o co chodzi. Obfitujecie we wszystko, wiarę, w mowę, w wiedzę, we wszelką gorliwość. Obyście obfitowali w tę łaskę, w jaką właśnie nie jest powiedziane. To widać dopiero z kontekstu. Święty Paweł zachęca do tego, żeby zrobić zrzutkę tam w Koryncie na, na rzecz chrześcijan w Jerozolimie, którzy są w wyjątkowo trudnej sytuacji materialnej. I mówi, obyście obfitowali w tę łaskę, że to, że możecie się podzielić, że macie czym się podzielić, to jest łaska. Jezus Chrystus, który był bogaty, który jako Bóg mógł, mógł się wcielić w dowolny sposób, wcielił się w taki właśnie. I tym swoim ubóstwem nas ubogaca. Więc to, to naśladujcie, abyście byli dla siebie nawzajem ubogaceniem. Nie dlatego, że wy jesteście nieważni, a inni są ważni, tylko dlatego, żeby nie było niesprawiedliwości, żeby nie było krzywdy. Moim bogactwem jest nie tylko to, że coś mam, moim bogactwem jest to, że potrafię się tym podzielić, że wiem, do czego to, co mam, służy, czy może służyć. Może niekoniecznie mamy dotknąć chorego palcem czy ręką, może mamy dotknąć go inaczej, poświęconym czasem, swoją uwagą, życzliwością, współodczuwaniem. Mamy dotykać tego świata konkretem, jak trzeba, własnym pieniądzem. Jak trzeba czymś innym, to czymś innym. Ale dotkn- co jest moim dotknięciem świata, tak żeby ten świat był lepszy? To jest moje powołanie. I owszem, trzeba nam rozważać tę Ewangelię, którą słyszeliśmy, także pod takim kątem, że to spotkanie w wierze z Jezusem jest uzdrawiające, podnoszące, ale też rozszerzyć na to, że to mój sposób funkcjonowania w świecie ma być jak dotknięcie łaski ten świat. Miejcie tę łaskę, obfitujcie w tę łaskę, że się własnymi pieniędzmi podzielicie, mówi Paweł tak bardzo konkretnie.
Obfitujmy w takie dotykanie świata, byśmy tym bogactwem, które w nas jest, nie tylko bogactwo wiary, ale bogactwo ludzkich uczuć, bogactwo ludzkiego posiadania, żebyśmy z wiarą tym potrafili dotykać innych. Poczujmy się wezwani, by być ikoną Boga właśnie poprzez to dotykanie świata i dzięki temu pozwalanie na to, żeby On siebie ukazywał poprzez nas.